Siema, z tej strony Firefly i dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z Terrarii. Jak możecie zauważyć, trochę się zmieniło. Mianowicie pozwiedzałem sobie cave'y trochę. A tak serio to mm, nagrywałem odcinek, ten drugi właśnie, co teraz widzicie, albo nie widzicie. E, I ogólnie przerwało mi się jakoś nagrywanie. No, w którymś momencie i nie mogłem tego wrzucić. Trochę sadgę, ale wiecie. Zdobyłem sobie dużo life krystali po drodze. No i właściwie e, dzisiaj postaramy się zawalczyć już z E-okiem, bo jakby to powiedzieć, jesteśmy dość na to gotowi, bo mam e, wszystkie akcesoria, wiem, je zdobyłem, a to z kolei wyłowiłem. No i ogólnie chyba każdy wie, jak to wszystko działa. Nie no. Jak to wszystko działa. I dobra, od czego możemy zacząć? W sumie to jest dobre pytanie. Może pościnajmy sobie... Ale czy ty możesz? Ale czy ty możesz? Ej, no dziękuję, dobra. Lecimy! Dobra, i teraz trzeba pościnać drzewa. Zrobić platformy. Ale czy ty możesz? No czy ty możesz? Padł. Okej, dobra. Nie nagrałem wam tego niestety, ale padł. A teraz kolejny pada. A. Ustrzel, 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 ustrzel go, ustrzel go, ustrzel go! Dziękuję. Dobra, dobra, ej, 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 ej. Oddawaj te pieniądze, oddawaj, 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 od, oddawaj, oddawaj to! Oddawaj! Dziękuję. Dobra, a więc teraz budujemy prowizoryczną pla... Prowizoryczną platformę, na której może... Czy to nie, nie, dobra, niech będzie. Nie, nie będzie wyżej, bo ja tak mówię i nie będzie. Ale będzie... No może trochę będzie. Ale czy... Nie, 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 nie! Dobra. Proces ścinania dobiegł końca. Stety lub niestety. Dobra. Na ile to zrobić? No, myślę, że na tyle wysta... Ale czy ja... Ale czy ja mogę? Robię sobie platformę, bo mogę. A jak nie mogę, to nadal mogę. Mogę. A oto i tak powstała platforma zrobiona przez Firefly'a we własnej osobie. Aczkolwiek mogłem zrobić troszeczkę lepszą, to aż taka zła nie jest, mi się wydaje przynajmniej.
No jakby tak. I co my teraz możemy zrobić? Nie wiem, na przykład rozbudować swoje domki. Chociaż nie wiem, dlaczego ja to robię na odcinku, ale tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery. A teraz wypełniamy cały domek ścianami. Jeszcze kilka, jak to się mówi, dodatków, takich malutkich. Ej, ale czy to może? Dziękuję. I już mamy przepiękny domek. Zobaczmy, czy ktoś może już się... Traveling Merchant X D. Housing is Traveling Merchant. To, to było nawet śmieszne, że tak powiem. Siema. E, co? O, nice, nice, dobra. Siema, co ty tutaj ma? Ej, to brzmi kusząco, ale mnie na to nie stać. To brzmi kusząco, ale mnie na to nie stać. To nie brzmi kusząco, ale mnie na to stać. No nic. A więc wygląda na to, że nic dzisiaj nie kupię. Tak ogólnie to szkoda, że nic od niego nie kupiliśmy. I jesteśmy biedni, a jesteśmy biedni. Więc stać nas tylko na nowe domki, że tak powiem. No i w zasadzie kolejny domek skończony. A więc zobaczmy, czy można już... Czy można już tu zamie... Czy można już... Ta, można, dobra. Siema, merchant się tu przeprowadził. I gdzie ja mam teraz pójść? Sam nie wiem. Nie wiem, gdzie mam pójść. Hmm. Może tam se pójdźmy? Albo tu? Nie, tu nie. Dobra. Lecimy tam, gdzie nas zaniesie. O, w ogóle Arms Dealer przyszedł, wy pewnie tego nie widzicie, ale tutaj w lewym dolnym rogu jest. I to dobrze, że przyszedł, bo szczerze będziemy bić tego. Będziemy bić tego E O K z właśnie Undertakera. I to może się przydać. Pociski głównie się przydadzą. A poza tym... Oż nie, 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 nie. Dobra, bajo. I ogólnie... No ogólnie fajnie by było. Fajnie jest, a nie fajnie by było. Fajnie by było to mieć pylony. Ale nie wiem, jak zrobić pylon biomu tego normalnego, czyli lasu. Bo to jest jeden z trudniejszych pylonów. Bo zoologistka lubi samotność. Ym, no jakby tak. I ogólnie to jest ciężkie do zrobienia wszystko. W ogóle jakie fajne tło tu jest. Mam nadzieję, że wy też podziwiacie ze mną te widoki. Ale czy ty, ale czy ty możesz? Ale Crimera, czy ty możesz? Crimera.
Jak ja jej nie trafiłem? Jak? Jak, jak to się stanęło? A to już trafiłem. Pyk, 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 pyk i pyk. No. Pyk powiedziałem, no kurde. Pyk powiedziałem! Pyk, dziękuję. O, jest dżungla. To fajnie, bo wszystko nas tu zone-shotuje. A tak serio to możemy się udać nawet w cave'y, bo tutaj cave'y są bardzo, ale to bardzo atrakcyjne. O, już. Skrzyneczka się ma. Toilet Grenade! X D. Wiem, nikogo nie śmieszy ten mem. Ale jeśli kogoś rozśmieszył, to możecie napisać na przykład śmieszne w komentarzu. Albo nie musicie. No mówię, mówię, tak jak w pierwszym odcinku mówiłem, ja was do, ni do niczego nie zmuszę. O, Life Crystal. Siema, siema, siema. Non, non. Ej, nie, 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 nie. Ej, dziękuję. A więc kontynuujmy naszą wędrówkę po tych jakże zdra... złowieszczych ke... Ja nie mogę, co to ma być? Co to ma być? Czemu, czemu tu jest tak łatwo? Czemu? I ta wróżka mi pokaże tą skrzynkę, co nie? No ależ jasne, że tak, kurde. Inaczej być nie mogło. Ja nie mogę. Robol, chodź tu i walcz! O, Feral Close. Nice. Tylko no, wolałbym Boomsticka na przykład, bo Boomstick jest taki trochę lepszy dla... Prawda? Nie, dobra, ten robot nie przyjdzie. Lecimy. Ten robot nie ma szans tu przy... Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Tu nic nie zaszło. Jasno? Jasno. Okej, deal, deal. Coś tam jeszcze na górze jest chyba... Nie, chyba nie ma. W ogóle to... Robol. No robol! Ja nie mogę, ja mówię, ja chcę, żeby zawalczył twarzą w twarz, a on nic. On nic, kurde, on nic. On, on tylko sobie lata między tymi... Czyżbyś się odważył? A czyżbym ja ginął? Tak. Ja ginę, yes! Ja ginę! A tak serio to źle, bo to nie wróży niczego dobrego. Ech, dobra, Life Crystal. Nom.
Ale what? Wait, gdzie jest ten Life Crystal? Gdzie on jest? Tu jest. Ja nie mogę. Dawaj tego! Dziękuję. No. A więc możemy teraz zejść do podziemnych cave'ów. A nie, może, może lepiej się udajmy do dżungli, co? Halo? Widzowie? No to dobrze. Dobra, wypijmy sobie tą potkę, bo ona się przyda. O, zobaczcie. O, tu jest nymfo. Nie no, szkół. Tam jest nymfa. Mmm, nymfa. A tak serio to nie. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu i walcz. O nie, o nie, o nie. Zapomniałem, że ona ma takiego małego knoka. Zapomniałem, że, że jej się nie da sknokować praktycznie. No nie da się jej sknokować. Ja nie mogę, mogę ją tylko krytować. Nie, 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 nie przegapię takiej okazji. O, bo przegapię. Nie, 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 nie. Nymf, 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 jak to brzmi, nymf. Tak serio to przyda się jej metal detektor. Ile? czternaście. Wiedziałem. Menacing. Ej, dobra, nice. Mogę sobie za coś wziąć jak menacing. No to wezmę sobie zamiast tego. Bo to jest mi teraz totalnie niepotrzebne. Ale dobra. Lecimy do tych cave'ów em, poprzednich, czyli do jungle. Ech! Siemka, siemka, siemka. Ja, ja to tak tylko na chwilkę. Nie, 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 to nie, ten, nie tędy droga. Proszę państwa, nie tędy droga. Kto by się spodziewał? No nie, no Blood Moon. Jak ja tu mam bić tego Eoka? Ja nie. Jak ja mam tu bić teraz Eoka? No nie da się po prostu, po prostu. No po prostu się po pro... No kurde. Ja nie mogę. No po prostu się po prostu nie da, jak to się mówi. W ogóle wydropiła mi kawa, to fajnie. Będę nakawiony X D, jak to brzmi. Tepać się do domku, dobra, jolo. Jolo, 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 szybko. Ale, ale czy to może, czy to może, please, please. Jest! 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 Daj, to jest mi potrzebne. Jak się robiło hook? A. A. No to już wiem, że się nie robiło. Dobra, ale czy ja mogę? Czy ja mogę? Ale czy ja mogę? Please, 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 gdzie to jest? Ja się pytam, kurde. Gdzie to jest? Intensywne szukanie, moment. O, tu jest. Pyk. No i pyk. Jest. Mam hooka. Myk. Puk.
Hook. X D. O, pan młody. A gdzie jest panna młoda? Gdzie ją? Gdzie ją widziałem? Gdzie? No nie wiem właśnie, nie wiem, nie wiem, nie, nie wiem, ale się dowiem. Ale czy tu może być panna młoda albo cokolwiek, ktokolwiek, kto jest ktokolwiek. A tak serio to ja się zastanawiam, czy potrzebuję aż tak dużo na tą walkę z, co, z Eokiem. Bo tak generalnie to nie jest mi potrzebne aż tak dużo. Czy ja serio nie mam glow... Tu jest, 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 jest. Mam glowing mushroom, zapytacie się, ale po co? Po co ci glow... No właśnie, już wiecie. Już właśnie wiecie, po co mi glowing mushroom był. Po to, żeby miał te glowing mushroom. Shroom mushroom, jednym słowem. Jest, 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 jest pięć defensa, pięć. piętnaście. piętnaście to jest potężna liczba. Tak jak w poprzednim odcinku była, było pięć, teraz piętnaście to potężna liczba. Ja poczekajcie, czy, czy ja mogę skipnąć tą noc? Jakoś? Nie cheatując oczywiście. Bo cheatując to każdy by potrafił, ale nie cheatując nikt nie potrafi. Ale czy tu... Wait, wait, wait. Wait. Wait, wait, wait. Wait. No kurde, muszę do góry lecieć. Ej, no. Living room. Jest living room. A, żelazo, no tak, przecież. Powiedzcie, że mam. This, this i jeszcze tu jedno miałem. Pyk, mamy to, widzowie, mamy to. Sawmill. Jest. Jej. Loom. Loom sobie tu postawimy. Silk. Weźmiemy sobie trochę drewna. O, jest, jest, jest. Ale mnie to wyratowało właśnie. I jest bedzik. Siema, bedzik. Co u ciebie, bedzik? No i teraz skipujemy sobie to. A nie, jest noc. Ja nie mogę i trzeba będzie czekać całą noc. I co mam? Mogę wam opowiedzieć straszną historię. Opowiedzieć wam to dobrze. Zaczyna się tak. Otóż był sobie pewien gracz o imieniu Firefly i utknął w Blood Moonie i nie wie, co powiedzieć do widzów i jest tak zestresowany, kurde. Nie, ja tak serio, to, jest, to nie jestem zestresowany, tylko nie wiem, co ja mam wam powiedzieć. To tak jakbym powiedział, opowiem ci historię, koniec.
To by było śmieszne nawet, no ale trzeba czekać, aż ta noc się skipnie, że tak powiem. Jej, w końcu jest dzień. A więc możemy wyjść ze swojej nory, że tak powiem. I już nie być zabunkrowanym. To myślę, że jest dobre rozwiązanie. Teraz się oddalmy na chwilkę. I czy już ich nie ma? Oni zawsze zostają. Nie, nie martwcie się. To tak jest po prostu. Py. Py. Dziękuję. A więc chyba teraz będziemy musieli udać się do cave'ów w poszukiwaniu jednej takiej fajnej, bardzo przefajnej ryby o nazwie ryba. Wiem, nieśmieszne, ale to jest prawda. Mianowicie potrzebuję Armored Cave Fini. Chodź, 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 chodź tu, chodź tu, ho, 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 chodź tu, gnomek, gnomek, chodź tu. Ty gnomie, chodź tu, kurde. Kurde, chodź tu. Nie, dobra, on się tu... On się nie wydostanie stąd, a więc mogę go tylko zabić. I to się nazywa interwencja jeden golda. Ile? Tak mało? Ale że tak mało? Jeszcze nie widziałem. O, dzięki. Nie, nie, nie. A w sumie po co ja się boję? Mam Lucky Horseshoe na sobie. A więc jakby... Nie, nie, nie. Słuchajcie, muszę to wykopać, niestety, ale muszę. I ogólnie... No, zapytacie, po co ja to kopię? Ogólnie po to, żeby mieć złoty kilof i ewentualnie koronę dla King Slime'a, bo... Znaczy do King, do przywoływaczki King Slime'a, a nie dla, bo on ma już swoją koronę. Nie, nie wiem, po co mu druga. A więc no w zasadzie tak. Zapomniałem w ogóle, że on tu. Ja nie mogę za pierwszym razem, co jest, kurde? Co to, co, co, co jest? Halo? Halo? Gierka? Halo, gierko? Ale czy tu może być dziękuję? Za to też dziękuję. Myk. Teraz zrobimy taki pyk i myk. Ciebie wywalamy, pyk. No i pyk. Tak to się robi, tak się pykuje. Dobra. To ja chyba sobie jeszcze pójdę pozbierać tungsten, żeby ewentualnie mieć całą zbrojkę, bo tungsten szczerze się przyda. O, tu jest pierwszy tungsten. Polecam go.
Polecam go wykopać. Czy gdzieś w pobliżu może jest drugi, bo bardzo by się przydał. Ale czy tu może być drugi tungsten? Dziękuję. A więc trzeba teraz go, jakby to powiedzieć, wykopać, bo inaczej się nie da obejść z tym tungstenem. Ale czy ja tu, ale czy ja mo-, nie, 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 czerwony slime, nie, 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 nie. Wiem, że ty nie chcesz, wiem, że ty nie chcesz mi skakać na główkę. Wiem, że ty nie chcesz skakać na główkę, wiem. Baseny są od tego. A my nie jesteśmy od takich basenów. Czerwony slajmie. Oskarżam cię o naruszenie prywatności gościa, który kopie tungsten. Czy to jest coś złego kopać tungsten? Halo? Noż, nie, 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 powiedziałem nie, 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 nie. I tak to się robi, jak się komuś przeszkadza w swojej pracy, że tak powiem, bo inaczej tego powiedzieć jakoś nie mogę, bo innej pracy nie mam, a szkoda. Przyda, przydałby się jakiś dorobek, że tak powiem. Dobra, czy tu jest... Siema? Elo, czy to mi się przyda chwilowo? Nie, bye. Dobra, a więc teraz, jak to się mówi, trzeba zrobić to. Nie gadajcie, że nie, nie starczy mi. Pyk. Ile trzeba na buty? Ej, no weźcie mi powiedzcie, ile trzeba na buty. Ile? dwadzieścia, ale ja nie mam czasu. Ale ja na nic nie mam czasu. Poczekajcie. Sprawdzę na mapie, czy gdzieś tutaj nie ma tungstenu. To nie, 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 nie. A więc no chyba będziemy musieli się bić z tym bossem tako jednym słowem. Dobra, ale poczekajcie, gdzie jest pustynia? Tu jest najbliższa pustynia. Ja się do niej udam. A i oto tak doszliśmy do pustyni pełnej niebezpieczeństw. No typu Vultur. Pyk, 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 pyk. I zapytacie się, po co ja tu jestem po kaktusa. Dlaczego? Dlatego, że z, te, z kaktusa się robi taką fajną potkę o nazwie, o nazwie Swiftness Potion i ona może się przydać nam w walce z Eokiem akurat, bo Eok jest dość szybkim bossem. Jest tak szybki, że jest szybszy od szybszego.
Wiem. Brzmi to jak totalna bójda, ale to nie pra... Dobra. A tak serio to bieremy łóżko i śpimy, skipujemy ten dzień, ale te chmury szybko lecą, ale, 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 ale ja nie wiem co. Dobrze, skoro słońce już prawie zaszło, to ja zrobię taki myk, taki myk, to sprzedam. Zrobię taki myk, wezmę przywoływaczkę. Um, arrow speed and damage, ale ja nie korzystam z arrowów, korzystam z Undertakera, czyli z pocisków. Siema, elo. Szczerze nie wiem, czy ta platforma wystarczy na Eoka. To poczekajcie, ja jeszcze ją troszeczkę ulepszę, że tak powiem, czyli zrobię troszeczkę maciupinkę dłuższą. To jest czternaście? Tak, chyba czternaście. Pyk. No, czternaście, dobra. Jeszcze tutaj po pochodni. Pyk, pyk, pyk. I jest. I jest git. A więc teraz można tylko czekać i oczekiwać na noc. Dobrze, a więc już nastała noc, a więc ja się stresuję przed tą walką, szczerze. Dobra, zbierzmy gwiazdkę i niech gwiazdka nas poprowadzi. Łykam potki. No i zium! Lecimy z tym bossem. Gdzie jesteś? Tu jesteś, tu jesteś. Chodź tu, jak, chodź, chodź, chodź. No czemu nie walnąłeś w Eoka? Czemu, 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 czemu ty mi to zrobiła? Czemu, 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 czemu? Powiedz czemu. Gwiazdka, powiedz. Ech, ja tu zaraz zginę, ja to, ja to czuję po prostu, ja, ja to czuję w kościach. Nie, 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 nie. Nie ma, nie ma, nie ma. Eok nie trafił mnie jeszcze nigdy. O nie, o nie, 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 no trafił mnie, a bardziej jego oczka i on też mnie sam w własnej osobie nie trafił. Dobra, chodź tu, Eok. Niedługo będzie twoja druga faza i to mi się nie podoba właśnie. Gwiazdka, nie, no kurde, czemu ktoś teraz do mnie dzwoni? Nie, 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 nie mogę, nie mogę teraz odebrać, nie mogę, nie mogę odebrać. I czemu akurat? Czemu akurat ktoś dzwoni? Czyli mój kolega właściwie dzwoni, ale czemu? Nie, nie w tej chwili. Please. Dobra, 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 dobra. Chyba trzeba się pozbyć tych oczek. Nie, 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 nie. To był największy błąd w moim życiu. Nie. O nie. Będzie źle.
Czuję. Czuję, że będzie źle. Czuję to. Czuję to. Będzie źle. O nie, o nie, o nie, zaczyna głupieć. To źle. No w sumie to jest master, no czego ja mam się spodziewać? Niczego. O nie, Eok, nie, nie chcesz mnie zabić. Nie chcesz mnie zabijać, wcale nie chcesz. Tutaj przydałby się fajny mount o nazwie King Slime Mount. Dobra, ale mam całkiem niezłą regenerację. I to właśnie mnie ratuje, że tak powiem. Dobra, okej, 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 okej. Nie, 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 nie. Ale mi ekstra bije. O kurde, o kurde, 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 kurde. Nie, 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 nie. Dobra. Okej, dobra, przeskoczone. Please. Dobra, widzowie, trzymajcie kciuki, że, że ten, że to się uda. No nie, znowu do mnie dzwoni mój kolega. Nie mogę teraz odebrać. Jak wrzucę ten filmik, to... Please, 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 please. Jest, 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 jest. Mamy to, mamy to! Mamy Shield of Cthulu. Jest! Mamy to. Tak. Jest. Nareszcie. Nie mogę. O, szysz. Ale to było... Nie mogę. Ale to było, jakby to powiedzieć, trochę ciężkie to było. Oto relikt. Okularki sobie w sumie mogę sprzedać. To sobie najpierw przekuję i zobaczę, co mogę z tego zrobić. No i co mogę z tego zrobić? E, gdzie jest kowadełko? Tu jest. Okej, mogę zrobić jojo. E, chyba wezmę sobie to. To się bardzo przyda. Tą wędkę sobie sprzedam już. Czy coś z tego jeszcze mogę zrobić? Mogę w sumie zrobić ten mieczyk.
Balki, no może być. Tylko jest mniej speeda, no nic. To sobie sprzedam, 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 sprzedam. No i właściwie odłożę do skarbonki. No i mam do Was pytanie. Mam zasadnicze pytanie i mam nadzieję, że odcinek się Wam spodobał. I ogólnie według mnie nieźle wyszedł ten odcinek, jak na ten. I według mnie po prostu oby tak dalej, co nie? No właśnie. Miałem w sumie dwieście osiemdziesiąt H P, no to była mała szansa, że ja bym to przegrał i ogólnie. I byłem też z Undertakera, czyli bardzo, ale to bardzo dobrej broni. No, a więc myślę, że mogę już się z wami pożegnać. No i cześć!